Wall Street Journal, najbardziej znana gazeta o tematyce gospodarczej, z której możesz tam znaleźć solidne informacje odnośnie pieniędzy i finansów. Napisała kilka lat temu takie słowa. Pieniądz to rzecz, która może być używana jako uniwersalny paszport do każdego miejsca z wyjątkiem nieba i jako uniwersalny dawca wszystkiego oprócz szczęścia. Czyli generalnie w ładnych słowach opisała dość znaną nam wszystkim prawdę, że pieniądze szczęścia nie dają i nie zabiorą cię do nieba. Nie wiem, kto z was by się pod tym podpisał? Myślę, że wszyscy byśmy się pod tym podpisali. Okazuje się jednak, że generalnie to prawda, ale nie do końca. Bo dla wielu ludzi wynika z tego, że pieniądze nie mają nic wspólnego z naszą wiarą czy z naszym życiem duchowym, że jest to temat oderwany od naszej duchowości. Bo my lubimy rozdzielać nasze życie na życie duchowe i życie materialne. Dlatego też nie za bardzo lubimy słuchać i mówić o pieniądzach w Kościele, no bo przecież to jest miejsce, w którym powinniśmy rozmawiać o rzeczach duchowych. Co kogo tu obchodzi, ile mam i co z tym robię. Skoro szczęścia ani nieba za to nie zdobędę, to zajmijmy się tym, co szczęście i niebo i nasze zbawienie daje. Jednak kiedy czytamy Biblię, okazuje się, że mimo, że za pieniądze szczęścia i nieba nie kupisz, to to, jak je traktujesz i jak wydajemy nasze pieniądze, czy inwestujemy swój czas, to ma znaczenie dla Boga i Jego misji na ziemi. Co więcej, w bardzo wyraźny sposób pokazują te pieniądze prawdę o nas samych i o naszej relacji z Bogiem. John Peterson, kanadyjski psycholog kliniczny i profesor psychologii na Uniwersytecie w Toronto, powiedział kiedyś tak. Ludzie często pytają mnie, czy wierzę w Boga. Nie lubię tego pytania, bo żeby na nie dobrze odpowiedzieć, nie wystarczy deklaracja mojej wiary, ale muszę przyjrzeć się swojemu życiu, bo to ono w ostateczności świadczy o tym, w co wierzę. Jakim prawem miałbym mówić, że wierzę w Boga, jeżeli moje codzienne uczynki byłyby zaprzeczeniem tej deklaracji?
Tylko przez to, jak żyjemy, możemy pokazać, czy naprawdę wierzymy w Boga. A idąc dalej, okazuje się, że możemy mówić, że wierzymy, możemy mówić, że kochamy naszego bliźniego, możemy mówić, że zależy nam na Kościele. Jednak wystarczy spojrzeć, jak wydajemy swoje pieniądze, czy jak spędzamy swój czas. A to zawsze zweryfikuje, w jakim stopniu nasze deklaracje mają przełożenie na rzeczywistość. A skoro tak, to nie powinno nas dziwić, że Jezus, mówiąc i nauczając, najwięcej mówił właśnie o pieniądzach. Aż 11 z 40 przypowieści jest o pieniądzach. Mówił o nich częściej niż o wierze i o modlitwie razem wziętych. Bo okazuje się, że nasz skarb wyraża się w tym, na co wydajemy nasze pieniądze i na co przeznaczamy swój czas. I kiedy to napisałem, pracując nad tym kazaniem, to długo nie potrafiłem, długo nie mogłem pójść dalej. Dlatego, że ta prawda o tym, świadomość tego, tak mocno mnie skonfrontowała i konfrontuje do teraz. I wiem, że to słowo dzisiaj Pan Bóg adresuje w dużej mierze do mnie. Dlatego w naszej serii Missio Dei, a więc mówiąc, jak możemy włączyć się w misję naszego Boga tutaj na ziemi, nie możemy nie mówić o pieniądzach. W dzisiejszym tekście apostoł Paweł opisuje pewną sytuację, która miała miejsce w Koryncie, a która może pomóc nam lepiej zobaczyć, co pieniądze i moja hojność mają wspólnego z moją relacją z Bogiem i z innymi ludźmi. Apostoł Paweł w swoim drugim liście do kościoła w Koryncie, który sam wcześniej założył, całe dwa rozdziały poświęca po to, aby podjąć temat zapomnianej przez nich hojności. Żydowscy chrześcijanie w Jerozolimie popadli w biedę przez panujący tam głód, więc Paweł zbiera pieniądze w innych kościołach, które założył i które głównie składały się z pogan. Te kościoły przysyłały swoje datki dla wierzących w Jerozolimie jako znak swojej jedności w Chrystusie. I wiele z tych kościołów okazały wielką hojność, jak na przykład również ubodzy Macedończycy.
Nie dotyczyło to jednak Kościoła w Koryncie i Koryntian, którzy przez swój spór z Pawłem, w który się wdali, mimo że rok wcześniej byli gotowi, mimo że rok wcześniej zadeklarowali swoją pomoc, zadeklarowali wspomóc Kościół w Jerozolimie, do tamtej pory tego nie uczynili. Ten spór powstał, gdy Koryntianie zakwestionowali przywództwo Pawła. Kiedy poznali innych, bogatszych, bardziej porywających i odnoszących sukcesy chrześcijańskich liderów, zaczęli gorzej traktować Pawła, ponieważ ten był ubogi i ciężko pracował na swoje utrzymanie, do tego był cierpiący i nie był tak porywającym mówcą. Mieli też pretensje, że Paweł do nich nie przyjechał. Jednak kiedy spór pomiędzy apostołem a Koryntianami udało się zażegnać, Paweł pisze do nich właśnie o ich zapomnianej hojności. Ale Pawłowi nie chodzi tylko o pieniądze, ale ich postawa, ten ich brak hojności świadczył o tym, że nie przemieniła ich Ewangelia. W 8 rozdziale zaczyna od tego, czemu służyć ma hojność i czemu właściwie mamy się dzielić tym, co mamy z innymi. A więc co powinno być naszą pierwszą motywacją do bycia hojnym? I czytamy tam tak. Nie chodzi przy tym o to, aby innym przynieść ulgę, a samemu narazić się na brak. Chodzi o równowagę. Niech teraz wasz nadmiar wyrówna ich niedostatek. Kiedyś być może ich nadmiar wyrówna wasz brak i w ten sposób będzie równowaga, zgodnie ze słowami: ten, kto wiele zebrał, nie miał za wiele, a ten, kto mało, nie miał za mało. Ostatnie słowa tego fragmentu to cytat z Księgi Wyjścia. Odnoszą się one do momentu, w którym Bóg uwolnił naród izraelski z niewoli egipskiej i gdy ten lud Boży wędrował przez pustynię, po jakimś czasie, po niedługim czasie, zaczęło brakować im zapasów żywności. Przez to zaczęli narzekać. W odpowiedzi na to Bóg dał im codziennie wieczorem mięso w postaci przepiórek i mannę o świcie, która była dla nich chlebem. Bóg zatroszczył się o nich tak, że nie brakowało nikomu. Przykazał im też, żeby nie zbierali tej manny na zapas. Mieli zebrać tylko tyle, ile każdy był w stanie zjeść danego dnia. Gdy jednak niektórzy nie posłuchali słów Boga, chcieli zrobić sobie zapasy, okazało się, że przez jedną noc manna spleśniała i namnożyło się w niej mnóstwo robaków.
Bóg pokazał swojemu ludowi, że troszczy się o nich. Pokazał im, że są oni całkowicie zależni od Niego i wszystko, co tak naprawdę mają, pochodzi od Niego. Oto Bóg daje i Bóg zabiera. On jest stwórcą i dawcą życia. On też stworzył i daje nam wszystko to, co mamy. A więc nic z tego, co mamy, tak naprawdę nie jest nasze, nie należy do nas. Jednak my żyjemy w świecie, który mówi nam, zasłużyłeś na to. Zasłużyłeś, więc masz. To twoje. Przecież sam to ciężko zarobiłeś, to wykorzystaj. Niech ci to służy. Musisz sobie wynagrodzić swoją ciężką pracę. A Bóg pyta, ale jak zarobiłeś? Zasłużyłeś? Przez co? Pracując, wykorzystywałeś wszystko to, co pochodzi ode mnie, włącznie z powietrzem, które ja ci daję. Umysł, który dostałeś, zdolności, znajomości, zdrowie do pracy, wszystko masz ode mnie. Wszystko, co masz, jest przez moją dobroć. To, że urodziłeś się teraz, a nie 400 lat temu, to z mojej dobroci. To, że urodziłeś się w Polsce, a nie w górach Tybetu, to przez moją dobroć. Sam byś nic nie mógł. Zależysz całkowicie ode mnie, a jedyne, o co cię teraz proszę, to podziel się. Podziel się tym, co dostałeś. Chrześcijanie powinni mieć inny stosunek do tego, co mają, bo wiedzą, że wszystko, co mają, mają właśnie od Boga. A my zachowujemy się często jak małe dzieci. Kiedy proszą nas o coś albo gdy chcą, żebyśmy im coś kupili, kupujemy im na przykład nową gierkę, a później mówisz, daj raz zagrać. A on, co? Nie, to moje. Albo jak kupisz mu tabliczkę czekolady, chcesz odłamać kawałek, a dziecko, co? Nie, tata, to moje. I myślisz sobie, to chyba jakiś żart. Przecież wiem, że to jest twoje, bo ja ci to dałem, ja ci to kupiłem. I Bóg przychodzi i mówi, dałem ci to wszystko, co masz. Troszczę się o ciebie, dbam o ciebie, a ty się tym podziel. Daj 10% dla innych, daj dla Kościoła. A my mówimy, co? Nie, to moje. Braknie mi, jak dam.
Dlatego Paweł pisze, że nie chodzi tu o żadne umartwianie się, nie chodzi o to, że wszystko powinniśmy teraz oddać, a później sami cierpieć niedostatek. Ale chodzi o to, że zawsze jest tak, że w danym czasie ktoś ma więcej, a komuś brakuje. I to jest w porządku. Jedni mają więcej, inni mają mniej. Sam Paweł tego doświadczył, pisząc, że potrafiłem żyć w ubóstwie, cierpiąc biedę, ale potrafię też żyć w dostatku, w obfitości. Chodzi o to, że ten czyjś brak można wyrównać swoją obfitością. Co więcej, Paweł pisze, że może się tak zdarzyć, że kiedyś role się odwrócą i ci, którzy otrzymali pomoc, będą mogli wyrównać brak innych. A więc chodzi o równowagę. I tę równowagę widzimy też w Nowym Testamencie, w pierwszym Kościele, kiedy Łukasz opisuje w Dziejach Apostolskich ten nowy, nowy pierwszy Kościół. Czytamy tam, że oni wszystko mieli wspólne i rozdzielali, jak komu było potrzebne. I tę ideę próbuje Paweł przenieść z tego lokalnego pierwszego kościoła na cały Kościół, którego częścią byli Koryntianie, którego częścią jesteśmy my dzisiaj. Doskonale zrozumieli to starsi kościoła Cornerstone w południowej Kalifornii. Podczas jednego ze spotkań modlitewnych, gdy czytali właśnie o pierwszym kościele, nagle jeden z nich wyjął swoje kluczyki do samochodu, położył je na środku i powiedział do pozostałych: to jest moje auto, jeśli będziesz go potrzebował, jest twoje. Kolejni liderzy kościoła zaczęli wyciągać swoje klucze do domów, karty kredytowe i w ten sposób wspólnie zadeklarowali gotowość do dzielenia się tym, co mają, z tymi, którzy byli w potrzebie. Dlatego my w Kościele też szukamy jako wspólnota okazji, żeby poprzez to, co dajemy na dziesięcinę, to, co dajemy na kolektę, to, co dajemy przy różnych jednorazowych akcjach, żeby w części te środki mogły właśnie pomagać ludziom i wyrównywać ich brak w danym czasie. Dlatego, że hojność bierze się z przekonania, że Bóg zaopatruje nas we wszystko, co potrzeba. Dlatego możemy dzielić się z tym, co mamy, z innymi. Ale zapytasz, czy w takim razie hojność jest dla tych bogatych? Nie, jest dla każdego. Dlatego Paweł pisze dalej. Pragnę bowiem podkreślić, kto skąpo sieje, skąpo też żąć będzie, a kto obficie sieje, obficie żąć będzie. Każdy więc niech się dzieli tak, jak postanowił w sercu, nie z żalem albo z przymusu, gdyż Bóg kocha radosnego dawcę. Bóg też jest w stanie udzielić wam obficie większej łaski, abyście zawsze we wszystkim mieli dostatek i coraz częściej brali udział w każdym dobrym dziele, zgodnie ze słowami: hojnie rozdziela, wspiera ludzi biednych, jego sprawiedliwość trwa wiecznie.
Okazuje się, że nie ma znaczenia, ile masz. Czy jesteś biedny, czy jesteś bogaty. Każdy z nas, bez względu na stan posiadania, może praktykować i uczyć się tej hojności. Andy Stanley powiedział kiedyś, jeśli uczciwie spojrzymy na motywację, to pytanie, które często stoi za pytaniem, ile powinienem dać, brzmi tak naprawdę, jak mało mogę dać, żeby Bóg był zadowolony. Często automatycznie myślimy sobie, no dobra, to ile? Ile, żeby było dobrze? Powiedz. I o ile Stary Testament dawał nam jasną odpowiedź na to pytanie, bo cały Boży lud, wszyscy wezwani byli do tego, żeby oddawać 1/10 część tego, co zebrali czy zarobili. Ta część nie była dla ciebie, ale miała służyć innym. O tyle Nowy Testament nigdzie nie wspomina już o dziesięcinie. Niektórzy może powiedzą, uff, ulga. Ale zobaczmy, co pisze Paweł. Okazuje się, że nasza motywacja ma większe znaczenie niż ilość. A z tą motywacją do hojności potrafi być różnie. Hojność nie zawsze jest tak hojna, jak mogłaby się wydawać. Jakiś czas temu w Miami na Florydzie 6 palm królewskich, które rosły wzdłuż Flagler Street, zostało zdewastowanych, w wyniku czego trzeba było je wyciąć. Ze względu na duże koszty związane z ich wymianą, hrabstwo Miami nie było pewne, jak szybko i czy w ogóle uda się je zastąpić nowymi. Nieoczekiwanie jednak przyszła hojna darowizna w postaci 6 nowych drzew. Nie tylko zapłacono za te drzewa, ale zostały one nawet posadzone przez tego darczyńcę. Dawne drzewa miały 4,5 metra wysokości i tworzyły piękny pierwszy plan, nad którym rozpościerał się billboard reklamujący linie lotnicze Fly Delta. Nowe drzewa miały 10,5 metra wysokości i teraz całkowicie zasłaniały billboard reklamowy. Darczyńca drzew? Linie lotnicze Eastern Airlines. W hojności nie suma ma znaczenie, ale jak pisze Paweł, to co się liczy, to postawa naszego serca i nasze motywacje. Ktoś kiedyś powiedział, że hojność to dawanie więcej niż możesz. Hojność to samo poświęcenie, nie oddawanie tego, co nam zbywa.
Pamiętam, kiedy 15 lat temu byłem stażystą Fundacji Proem i dostawałem swoje stypendium. To 10% z 500 zł, które otrzymywałem, wydawało się tak dużą sumą do oddania. I myślałem, że jak będę kiedyś zarabiał więcej, to będzie mi łatwiej, bo przecież więcej będzie mi zostawać. Jednak kiedy zacząłem dostawać więcej, szybko się zorientowałem, że wcale to tak nie działa. Że w każdym przypadku, niezależnie od tego, ile zarabiasz, w tym dawaniu chodzi o twoją postawę i twoje poświęcenie. I przede wszystkim o zaufanie Bogu, że On zatroszczy się o ciebie. Paweł w tym fragmencie pisze, że ta hojność to cztery rzeczy. To wolność, czyli każdy tak jak postanowił w sercu, nie z żalem albo z przymusem, to radość, bo Bóg kocha radosnego dawcę. To troska, czyli zaufanie, że Bóg zaopatrzy nas we wszystko, czego potrzebujemy, nawet jeżeli oddamy część tego, co mamy innym. I w końcu to błogosławieństwo, a więc przekonanie, że nasze dzisiejsze dawanie przyniesie obfity owoc w przyszłości. Chociaż niekoniecznie musi to oznaczać, że to błogosławieństwo to będzie błogosławieństwo rzeczami materialnymi. A więc hojność to postawa wolnego i radosnego serca, które świadome Bożej troski na co dzień ufa Bożym obietnicom na przyszłość. I okazuje się, że nie tylko obdarowani mogą mieć z tego korzyść. Bo zobaczmy, do czego prowadzi prawdziwa hojność. Ten zaś, który dostarcza siewcy ziarno i karmi go chlebem, zaopatrzy również was, pomnoży wasz zasiew i przysporzy owoców waszej sprawiedliwości. Dzięki niemu bogaci we wszystko będziecie mogli celować w hojności, która za naszym udziałem wywołuje wdzięczność dla Boga. Trzeba wam bowiem wiedzieć, że udział w tej posłudze nie tylko wypełnia niedostatek świętych, ale także ze strony wielu owocuje wdzięcznością dla Boga. Namacalny dowód tej posługi sprawi, że będą oni chwalić Boga za wasze posłuszeństwo związane z wyznawaniem zasad dobrej nowiny Chrystusa. Będą Go też chwalić za szczerość waszego poczucia jedności w Nim oraz ze wszystkimi. Poza wsparciem w modlitwie, którego wam u nich nie zabraknie, darzyć was też będą wielkim uczuciem z powodu przebogatej łaski Boga względem was. Bogu niech będą dzięki za Jego niewysłowiony dar. Okazuje się, że ta nasza hojność ma znaczenie również duchowe, dlatego że wywołuje wdzięczność dla Boga u ludzi. Nasza hojność pobudza innych do wdzięczności i uwielbienia Boga za Jego hojność i łaskę wobec nas.
Ponadto ta nasza hojność jest praktycznym wyrazem Ewangelii. Bo czytamy, namacalny dowód tej posługi sprawi, że będą oni chwalić Boga za wasze posłuszeństwo związane wyznawaniem zasad dobrej nowiny Chrystusa. To znaczy, że głosimy dobrą nowinę o Chrystusie i ją praktykujemy. I w ten sposób Paweł zabiera nas do samego źródła i głównej motywacji naszego dawania. I czytamy: a znacie hojność naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wiecie, że On, będąc bogaty, ze względu na was stał się ubogi, abyście wy dzięki Jego ubóstwu stali się bogaci. Tą motywacją jest odkupienie. Paweł nie bez powodu, pisząc o tym, co jest istotą Ewangelii, co Jezus dla nas uczynił, używa pieniędzy jako przenośni, pokazując, że nasze życie duchowe jest bezpośrednio związane z hojnością. Że nasza hojność wobec innych bezpośrednio wypływa ze zrozumienia tego, co Jezus uczynił dla nas. Będąc bogatym, stał się biednym, aby nas ubogacić, dając nam zbawienie i życie wieczne. Znakiem tego, że naprawdę zrozumiałeś, jaki dar dostałeś od Boga, jest to, czy rozumiesz, czym jest hojność i czy jest ona obecna w twoim życiu. To jeden z dowodów na to, że naprawdę doświadczyłeś łaski Boga w swoim życiu. Charles Spurgeon, brytyjski kaznodzieja żyjący w XIX wieku, powiedział kiedyś świetną ilustrację. Co byś zrobił, gdybyś wiedział, że umierasz na śmiertelną chorobę, a ja mam lekarstwo, które może cię całkowicie wyleczyć? Przyszedłbyś do mnie i powiedział: sprzedaj mi to lekarstwo. A ja bym ci powiedział, że możesz je dostać, ale jest ono ekstremalnie drogie. Będziesz musiał sprzedać swój dom, być może sprzedać swoje auto, a może pozbyć się wszystkich cennych rzeczy, jakie posiadasz. Co byś powiedział? Powiedziałbyś, po co mi ten dom, jeśli miałbym umrzeć bez lekarstwa? Po co mi te wszystkie rzeczy, które mam? I tak bym już nie pomieszkał w tym domu. I tak bym ich ze sobą nie zabrał. To lekarstwo jest tak cenne, że wszystkie rzeczy, które kiedyś miały dla mnie dużą wartość, teraz wydają się bezwartościowe. Ta cena lekarstwa sprawia, że wszystko inne w moim życiu staje się zbywalne i niepotrzebne. Biblia mówi, że dla tych, którzy uwierzyli w Chrystusa, jest On najcenniejszy. Jeśli wiesz, co On dla ciebie zrobił, to twoja wdzięczność za to, co zrobił, sprawia, że wszystko inne jest mało ważne i bez wartości.
Jeśli doświadczyłeś Jego dobroci i łaski, czy to zmienia to, jak patrzysz na inne rzeczy, na to, co masz? Hojność Chrystusa wobec nas pobudza nas do hojności wobec innych. To jest ostateczną motywacją naszego dawania. Dzielenia się tym, co mamy z innymi. A kiedy poruszeni przez hojność Chrystusa wobec nas dzielimy się tym, co mamy z innymi, wówczas nasza hojność prowadzi ich do wdzięczności i uwielbienia Boga. Nagle zdają sobie sprawę, że zostali zaopiekowani przez ludzi, których tak naprawdę nie znają, którym nie mieli i pewnie nie będą mogli się nawet odpłacić, od których hojności byli całkowicie zależni i nic nie mogą dać w zamian, oprócz wdzięczności. A kiedy jeszcze zdadzą sobie sprawę z tego, że my tak robimy, bo ktoś wcześniej okazał nam hojność, wtedy okażą Bogu wdzięczność i oddadzą Mu cześć jako jedynemu Bogu. Bo nasza hojność pobudza innych do wdzięczności i uwielbienia Boga za Jego hojność i łaskę wobec nas, grzesznych ludzi. I dziękuję Bogu za to, że dzięki waszej ofiarności, dzięki ofiarności ludzi z Polski, ludzi z zagranicy, tak wiele udało nam się zrobić. Udało nam się utrzymać to miejsce, opłacić czynsz, opłacić rachunki, mimo przecież trudnych czasów pandemii. Dzięki waszej hojności tę pomoc mogliśmy też wspólnie przekazać dalej i prawda Ewangelii mogła być głoszona, ale też mogła być praktycznie pokazana, jak między innymi poprzez paczkę z historią, pomoc dla uchodźców, wysyłanie ludzi do ośrodków, pomoc osobom w trudnej sytuacji finansowej, opłacanie wyjazdów męskiej sprawy dla tych, których nie było na to stać. I wierzę, że jeszcze wiele uda nam się wspólnie razem zrobić, kiedy przez nasze hojne dawanie będziemy włączać się w misję Boga na ziemi. Dlatego pamiętajmy, że kiedy żyjemy hojnie, nasza hojność wobec innych jest obrazem Bożej hojności wobec nas, grzesznych ludzi, i pobudza ich do wdzięczności i uwielbienia naszego Boga.